Dzień dobry, witamy serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Przed chwilą zakończyło się spotkanie w ramach piątej kolejki trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej. Przypomnę dla tych z Państwa, którzy nie byli, dla tych, którzy byli, że wynik bezbramkowy Tomasovia Chełmianka 0-0, a po meczowej konferencji gościmy trenera gości, pan Artur Bożyk, i prosimy od razu o pomeczowe refleksje i komentarz.
Czujemy bardzo duży niedosyt po tym dzisiejszym spotkaniu, bo tworząc kilkanaście sytuacji nie wykorzystaliśmy żadnej z nich. W wielu sytuacjach, które były ciężkie, a mam tu na myśli działanie pod presją czasu i przeciwnika w polu karnym, zabrakło tutaj parę razy spokoju, a parę razy po prostu pewności. I tutaj wolałbym, żeby kilkakrotnie zawodnicy bardziej ryzykowali w polu karnym. Dlaczego tak się dzieje? No to w zasadzie bardzo łatwa odpowiedź na to pytanie jest w kontekście naszej historii. Jednak mimo tego, że dzisiaj nie wygraliśmy tego meczu, no to jestem zadowolony, bo graliśmy w zasadzie najlepsze zawody w tym sezonie. Długo utrzymując się przy piłce, grając nią, wzorowo przygotowując akcje i współpracując na boisku. Oprócz tego komunikacja także wzrosła, co mnie bardzo cieszy. Jest dobrym prognostykiem na przyszłość. Nie wygraliśmy, czujemy niedosyt, ale też szanujemy ten punkt, bo pamiętam, że w drugiej połowie po bodajże jednym z dośrodkowań piłka odbiła się od naszej poprzeczki. No to też mnie cieszy, że z takiej sytuacji nie wpadła bramka, po której musimy się podnosić. Także pozytywy tego meczu, jest ich bardzo wiele i jest ich tak wiele, jak jeszcze w tym sezonie nie było. I w zasadzie ze spokojem oczekujemy kolejnego meczu, a zawodnikom należą się słowa uznania za to, z jakim nastawieniem, jak sobie poradzili z obciążeniem tutaj z historii ostatnich meczy i jak się zaprezentowali tutaj w Tomaszowie. Także bardzo mnie to cieszy, że potrafimy tak przygotowywać się do zawodów i myślę, że kolejne mecze będą meczami, w których będziemy potrafili dokumentować dobre okresy gry bramkami. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. O komentarz prosimy osobę, która przyglądała się temu wszystkiemu bezpośrednio z boiska, Ireneusz Baran.
Z boiska.
Jak, Irku, z Twojej perspektywy wyglądało dzisiejsze spotkanie?
Znaczy powiem tak, patrząc na historię spotkań z Chełmianką, to bilans nie jest za bardzo na naszą korzyść. Wiedzieliśmy, że Chełmianka jest rywalem trudnym, że walczy o punkty, że pierwsze kolejki nie były dla niej zbyt, zbyt udane i na pewno przyjadą do nas po 3 punkty.
Brakuje troszkę, można powiedzieć, w naszej grze składności, płynności, wymiany 5, 6 podań. Gra jest taka bardziej rwana, staramy się indywidualnie gdzieś tam poprzez pojedyncze akcje zawodników gdzieś tam rozstrzygnąć mecz na naszą korzyść. Myślę, że tutaj trener też, patrząc z boku, no, analizuje te nasze spotkania i po prostu no, musimy pracować właśnie nad tą płynnością w grze, pokazywaniem się, wymianą kilku podań. Graliśmy, można powiedzieć, taką długą piłką na napastników, to nie przynosiło efektu. Mówię, no to jest na przyszłość, jeżeli chodzi o nas, główny cel.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania. Nie ma pytań. Dziękujemy bardzo w takim razie. Miłego powrotu do domu. Wszystkiego dobrego.
Dobrego panom.